Z różą i z czekoladą dla dziecka.
Za całej rodziny, na cztery osoby. To niedużo.
Z marmoladą.
Dostałam zadanie, żeby przywieźć pięć pączków, więc dlatego trzeba spełnić misję.
Są przepyszne, nadzienie różane. Uwielbiam te pączki, polecam wszystkim.
Jakiś czas stoję i czekam, bo tu są najlepsze pączki w Gorzowie i tak kupię z osiem sztuk dla rodziny. Pod, podtrzymać tradycję pączkową.
Tradycyjnie, no jakby nie było, trzeba tradycji podtrzymać, dlatego stoimy, a kończą się, więc mamy nadzieję, że dla nas jeszcze wystarczy.
A ja dużo nie kupuję, właśnie akurat sześć tylko <laughs> dzisiaj.
Nie wiem, czy będą jakieś do wyboru, zwykłe po prostu.
Okay.
Tak, żeby zasłodzić trochę życie po tej porannej akcji Putina.
Od siódmej rano był otwarty punkt, wszystkie punkty cukierni naszej. Cały czas byli ludzie do tej pory, no i pączki właśnie się skończyły, także na pewno są pyszne i szybciutko schodzą. No na pewno się przygotujemy, bo to jest dużo pracy wcześniej, żeby troszkę podszykować się i to jest taki fajny dzień, bo fajnie się pracuje, to jest tak, idzie szybciutko, fajnie, także.